to jest? Czy mógłbyś słyszeć muzykę? Czego? Możesz słyszeć muzykę? Nic nie słyszę! Jak to nic nie słyszysz? Słuchaj, od dwóch godzin próbuję oglądać w spokoju telewizję. Albo wyłączysz to dzikie walenie, albo dzwonię na policję. A dzwońset ty, co mnie to obchodzi? Jest przed dziesiątą, więc pal stąd gumę, dziadek. Dobra, sam wyłączę te pieprzoną. Wieżę. Moment, chwilunia, co jest grane, staruszku? Nie zapędziłeś się, wypierdalaj Jasna, stąd. Dzwonię na policję! Tak, tak, tylko pogadasz. O, się masz wariat. Co tam? Tak. Był go już od telefonu? Ta, był, był, wszystko gra. Wiesz co, masz wypasiony kwadrat. Kiedy robisz jakąś imprezę? Luzik, niedługo. Mam nadzieję, że mu za nie nie tak cały czas. Nie no co ty? Dobra tonara, jeszcze raz dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry.